Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Tailor Hotel Morąg, siema kochani, witam serdecznie ja i wita też Katarzyna.
Hej.
Przyjechałem tutaj specjalnie po to, żeby wam pokazać zupę, którą się zafascynowałem. Miałem okazję kiedyś tutaj ją jeść. Niby to jest grzybowa, ale nie grzybowa, bo jest z rybą, ale nie rybna, bo jest kiełbasa biała, czyli tak jakby żurek. Więc co to jest?
Tak. To jest nasza nowość i chyba nasz hit tak naprawdę. Bo...
Hicior.
Tak, hicior.
Ale wasz hit czy twój hit?
No mój.
No, to trzeba jasno mówić, to jest mój hit.
Jest to połączenie różnych składników, które tak naprawdę są niby proste, ale w połączeniu dają smak.
No właśnie, bo co cię natchnęło, żeby takie coś połączyć? No bo mi by nigdy nie przyszło do głowy, żeby połączyć, kurczę, smak grzybów z białą kiełbasą i do tego dorzucić rybę. Sandacza dokładnie.
Sandacza, tak. Zaczerpnęłam to tak naprawdę ze szkolenia, na którym byłam w Łodzi.
A widzisz, czyli jednak się szkolisz. No, to nie jest tak, że Tak, i głupim umiera.
Człowiek uczy się całe życie.
To słuchaj, może opowiedzmy tutaj, jakie mamy składniki, bo już mówiliśmy, jest biała kiełbasa. Biała kiełbasa też tutaj, rozumiem, z okolicznych dobrobytów, dostawców regionalnych, więc tak naprawdę najlepsze składniki. Potwierdzisz?
Potwierdzę.
Potwierdza.
Potwierdzę.
No bo jak co inaczej mogłaby powiedzieć, może tylko potwierdzić. I co tu jeszcze mamy po kolei? Tutaj mamy rybkę.
Mamy sandacz. Jest przyprawiony.
Ale on jest czymś sypnięty.
No a jak myślisz czym?
No tutaj, kurczę, no nie wiem, żółte, kurkuma. <laughs> Cytrynka.
Tak, pieprz cytrynowy.
No właśnie, pieprz cytrynowy. Są grzyby, oczywiście grzyby są leśne, nie pieczarki.
Nie pieczarki, jest to podgrzybek.
Niektórzy mówią nawet, że pieczarki to nie grzyby. A według ciebie to grzyby czy nie grzyby pieczarki?
Według mnie nie.
Według ciebie nie. No dobra, ale my tutaj mamy podgrzybki i dalej tu mamy jakąś wodnistą ciecz, którą jest...
Wywar rybny.
A wywar rybny jednak.
No to jest zupa rybna.
No to jest rybna czy nie jest rybna? Bo to tak...
Jest rybna, ale jest też, są dodatki, które zmieniają nam smak, tak?
Czyli jest to Czyli jest to zupa rybna.
nie jest taka wyrazista jak... Tak.
Umówmy się, jest to zupa rybna przełamana troszeczkę innymi smakami.
I jest przełamana też winem, czyli białym winem.
I będziesz to wszystko wlewała, czy sobie część mogę odlać? Wszystko.
Mogę ci zostawić troszkę.
Dobra, to się umówmy. Okej. Są pomidorki?
Są pomidory. To jest świeży pomidor w kosteczkę, cebulka.
O.
I mleko, odrobina zieleninki.
Bardziej śmietana niż mleko.
A widzisz, bo to tak. No bo to nie widać, no. Ja bym powiedział, że mleko. Ale dobra, no to widzisz, fajnie, że mnie poprawiłaś. Słuchajcie, kochani, do tego hotelu można przyjść, spróbować zrobić tej zupy. Uwierzcie mi, że jest petarda. Zresztą Kasia już to powiedziała. Produkty z okolicznych dostawców. Jeśli nie macie możliwości gdzieś tam wyszperać tych wszystkich osób, które produkują lokalne dostawcy, to w sklepach Lewiatan na pewno znajdziecie produkty, które są dostarczane bezpośrednio przez producentów. Nie trzeba latać tu, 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 tu czy tam. Można wszystko nabyć w Lewiatanie. To w takim razie co? Idziemy do kuchni i Kasia, Katarzyna będzie Wam pokazywała, jak się przygotowuje tę zupę, a na końcu zobaczycie, jak wygląda. A jak smakuje, to musicie tu przyjechać.